Dzisiaj w TV4. O 19:00 film Tylko w duecie. O 21:00 film Ekstremiści. I o 22:40 film Nie dożyjesz poniedziałku. Zapraszamy.
Przekażmy sobie znak pokoju. A przepraszam, panie marszałku, czy mogę mówić panie Marku?
No to jest skrót od marszałku, także.
Panie, gdybym mógł być cekinem, chciałbym być wszystkimi.
Kuba Wojewódzki w środę o 20:30, w czwartek o 20:00 w TV4.
Nasza woda słoicka. Cyk. Słuchajcie, zawsze się chciałem napić z Matyria, naprawdę. Kumacie, czy jesteście raczej teges, to?
Siatkarze z Jadaru rozpoczęli sezon od przegranego meczu z mistrzami Polski. W tamtym spotkaniu nikt nie oczekiwał od Beniaminka zwycięstwa, ale tym razem do Radomia przyjedzie Resovia. Rzeszowianie to drużyna, z którą Jadar na pewno może nawiązać walkę. Czy tak się stanie? Jadar Sport Radom, Resovia Rzeszów w piątek o 16:55. A dzień później Akademicy z Częstochowy to jeden z najbardziej utytułowanych zespołów Polskiej Ligi Siatkówki ostatnich 15 lat. Teraz na topie są jednak siatkarze z Bełchatowa. Aktualni mistrzowie Polski marzą o pozostaniu na szczycie jak najdłużej. Bot Skra Bełchatów, Wkrętmet Domex AZS Częstochowa. W sobotę o 15:00.
W programie Gram TV znajdziecie najnowsze gry komputerowe i konsolowe w akcji, zapowiedzi nadchodzących tytułów, najświeższe informacje ze świata gier, konkurs z cennymi nagrodami i dobry humor. Gram TV w każdą sobotę o 10:30 tylko w TV4.
It's party time!